Ocena i nowy film. O nie, kiedy to się grało? Moje dzieciństwo. Kurde, musiałem, musiałem kupić za te trzy złote. Ile to ty grałeś? pięćdziesiąt trzy sekundy? Aha, bo ty nie zarabiasz. A, dobra, dobra, dobra. To ty tak krótko. Boże, ty nie umiesz takiego prostego levela przejść? Ty naprawdę, Jezu, nie umiesz grać. Nie umiesz takiego prostego przejść. To jest naprawdę proste do przejścia. Byku. Y, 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 y. Tak, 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 tak. Tak, to ja. That's me. Y, tak, to ja. Y, to ja, więc właśnie mnie znalazłeś. Elo trzysta dwadzieścia original. Elo trzysta dwadzieścia original. Tak się mówią. O Polish. A widzisz, no. Eee... Jezu! Ej! Bo zawału dostałem! Moje słuchawki! Ała! Ała! Właściwie moje ała! Czemu musiałeś mi to zrobić? Ała! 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 Ale to bolało! O nie! O nie! <laughs> O nie. Sorry, że tak histeryzuję, ale się wystraszyłem! <laughs>